Takie kule do kąpieli, którą musiałam rozkruszyć, bo dostałam je w urodziny, nieważne. Wsypujemy. Tak to wygląda. Otwarłam to i w ogóle najpierw wsypujemy niebieski. Niech to się tu rozpuszcza, a ja wam powiem, bo jeszcze mam tutaj czerwony taki. No. I tutaj pisze, że po zmieszaniu niebieskiego z czerwonym powstanie fioletowy kolor wanny wody. No to czekamy jeszcze chwilę, niech to się to rozmieszać. No i dokładamy ten oto czerwony ponoć. Odkładamy, a my nakładamy czerwony. Dobra, otworzyłam. Wkładamy, żeby to nie musowało. Ale najlepiej to trochę jeszcze pokruszyć. Kładziemy papierek i zobaczymy, czy powstanie fioletowy. Już tutaj widzę trochę tego koloru. O, ale pięknie to wygląda. Mam całe ręce czerwone. Efekt jest cudny. Kurczę, tego w aparacie tak ładnie nie widać, bo to wygląda bardziej na takie brązowe, ale to jest piękny różowy. Czasem jest tak, że w kamerze tego nie widać, a teraz jest taki fioletowy, a to wygląda na zwykłą przeźroczystą wodę albo czarną, więc no. Ale bardzo ładny efekt w rzeczywistości. Polecam i dostałam to na urodziny, tak jak mówiłam, więc pa!